Cześć, z tej strony Julia, witam Was na kanale Streszczenia na Zaliczenia. Opowiem Wam dzisiaj troszkę o książce Granica Zofii Nałkowskiej. Książkę tę czytało mi się bardzo przyjemnie. W porównaniu do Ferdydurke przeczytałam ją w krótkim okresie czasu, podobała mi się i polecam ją wszystkim, którzy jej nie przeczytali, choćby ze względu na trójkąt miłosny, który kręci całą książką i całą akcją. Ale nie przedłużając, głównym bohaterem książki jest Zenon Ziembiewicz, który już na początku wziął i umarł. Chociaż nie, nie umarł na początku, bo scena jego śmierci jest na końcu książki, a na początku mamy takie wprowadzenie, że dowiadujemy się, że umarł, jest parę spekulacji na temat jego śmierci, na temat osoby, która go zabiła, no i poniekąd konsekwencje jego śmierci. Zaraz po tym przenosimy się parę lat wstecz, gdyż mamy wzmiankę o dzieciństwie Zenona. Dowiadujemy się, że pochodził on ze zubożałej szlachty i że w jego domu działo się źle. Gdyż ojciec nagminnie zdradzał matkę i po takich swoich eskapadach miłosnych jeszcze przychodził do niej, o wszystkim jej opowiadał, a ona mu wybaczała. Akcja całej książki kręci się dookoła trójkątu miłosnego. Zenon w swoim życiu miał dwie kobiety, Elżbietę i Justynę. I opowiem Wam pokrótce ich historię. Pierwszą miłością Zenona była Elżbieta Biecka, podkochiwał się w niej od dziecka. Była ona dość bogatą dziewczyną, którą od małego wychowywała ciocia Cecylia Kolichowska, właścicielka kamienicy, gdyż matka Elżbiety nie interesowała się dzieckiem, wolała hulać z bogatymi mężczyznami, się stroić i piększyć. Niestety dla Zenona, Elżbieta w swoich młodych latach podkochiwała się w rotmistrzu Awaczewiczu, który, jeśli się nie mylę, miał żonę i dzieci, no ale to nie był problem dla Elżbiety, bo przecież tak długo jak sekretnie do niego wzdychała, zamiast odbijać go żonie, wszystko było okej. Kochać się w drugiej osobie nikt nikomu nie broni. Drugą kobietą Zenona była Justyna Bogutówna. Biedna chłopka, córka kucharki, której w sumie jedyną wartością była jej uroda. Nie była ona ani wykształcona, ani jakoś specjalnie inteligentna. I jeśli Zenon faktycznie się przynajmniej częściowo w niej zakochał, to zakochał się w jej urodzie. I tak. Mamy taki wstęp, dowiadujemy się o dzieciństwie Zenona, o dzieciństwie Elżbiety, dzieciństwie Justyny, jak to wyglądało. Dowiadujemy się o tym, że Zenon studiował w Paryżu, gdzie z tych studiów powrócił do Boleborzy na wakacje i tam poznał Justynę. I zaczął się romans z Justyną. No ale później jeszcze raz wyjechał I w sumie pomimo, że Justyna na to liczyła, to nie obiecywał jej, że do niej wróci. Jak wrócił kolejny raz, to spotkał Elżbietę. No i wtedy narodziło się ich uczucie. Już tak na poważnie zaczął Zenon myśleć o ożenku, o tym, że Elżbieta mogłaby zostać jego żoną. Jednakże no, nie przeszkodziło mu to w rozkręceniu romansu z Justyną. Tak na dobre on się w sumie rozkręcił od momentu śmierci matki Justyny, gdyż ona była taka bardzo przybita, płakała. No i Zenon chciał ją pocieszyć, a w jaki sposób ją pocieszył, to wszyscy bardzo dobrze wiemy. No i od tego momentu Zenon kręcił z Justyną, deklarując jednocześnie swoją miłość Elżbiecie, z którą był zaręczony. I wszystko w sumie było fajnie, Zenon elegancko leciał na dwa fronty, do momentu, aż Justyna zaszła w ciążę. Biedna dziewczyna, może i chciała go złapać na ciążę, może i nie chciała. Tego nie wiemy, ale na pewno liczyła, że jak Zenon dowie się o tej ciąży, to z nią zostanie, to będzie jej mężem. Niestety tak się nie stało. Zenon dał jej pewien plik pieniędzy, powiedział: rób sobie, babo, z tym co chcesz, ja umywam ręce. I pomimo tego, że nie powiedział, na co te pieniądze są, Justyna zrozumiała to w jeden sposób. Masz dokonać aborcji. Tak też zrobiła, pozbyła się dziecka, co później przyczyniło się do jej choroby psychicznej i do tragicznych konsekwencji. Jeśli chodzi o Elżbietę, to była ona zakochana w Zenonie. Byli zaręczeni dwa razy. Raz zaręczyny zostały zerwane i zostały zerwane po tym, jak Elżbieta spotkała Justynę. Spotkała ją w ten sposób, że Justyna mieszkała przez pewien czas w kamienicy pani Kolichowskiej i Elżbieta miała ją zameldować. I przez to, że Zenon powiedział jej, jak nazywa się jej kochanka, gdyż Zenon powiedział Elżbiecie, że ma kochankę i że ta kochanka jest w ciąży, to Elżbieta nie wytrzymała i gdy przyszła do niej Justyna i się zameldować, to Elżbieta zaczęła z nią o tym rozmawiać, powiedziała, że ona nie będzie jej powstrzymywać, że w tym momencie Justyna ma większe prawa do Zenona, zerwała zaręczyny i wyjechała. No ale po pewnym czasie wrócili do siebie, znowu kolejny raz się zaręczyli, wzięli ślub, urodziło im się dziecko. Zenon został prezydentem miasta, wszystko było pięknie, sielanka, byli bogaci. Jednak ciągle w ich życiu Justyna się kręciła. Ogólnie za całą sytuację, za chorobę psychiczną Justyny Zenon obarczył tą całą winą właśnie Elżbietę. No i Elżbieta była przez Zenona poniekąd zmuszana do pomagania jej. Jak Justyna chciała mieć jakąś pracę, załatwiała jej to Elżbieta. Jak Justynie jedna praca się znudziła, chciała kolejną, znowu załatwiła jej ją Elżbieta. No i w życiu Elżbiety i w życiu Zenona ciągle ta Justyna gdzieś się kręciła, ciągle dawała o sobie znać. I oni ciągle się jej obawiali, że nie wiem, że komuś powie, że wyjdzie na jaw, że usunęła dziecko. I po prostu myśleli, że z momentem, gdy załatwią jej pierwszą pracę, to wszystko się skończy, tak się jednak nie stało. Ona się wpiła w ich życie, no i nie chciała go opuścić. I gdy Zenon tak sobie fajnie sielankowo żył, to Justyna coraz bardziej popadała w chorobę psychiczną. W sumie nie wiemy dokładnie, co to było, no ale siadło jej na psychikę i to dość nieźle. W pewnym momencie stwierdziła, że Zenon jest wszystkiemu winny, no i musi go ukarać, bo ona jest nieszczęśliwa, bo ona przez niego usunęła swoje dziecko i wpadła na przecudowny pomysł, że się na nim zemści. Pewnego dnia wbiła do jego, jeśli się nie mylę, biura prezydenta miasta i oblała mu twarz kwasem. Nie zabiło go to, no ale oczywiście poważnie oszpeciło. Jeśli dobrze pamiętam, to stracił wzrok w jednym oku albo w obydwu. Tego dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie oszpeciło go dość nieźle. No i jak moja polonistka stwierdziła, jak on miał z taką twarzą żyć? Miał nosić worek czy żelazną maskę? W sumie to jest chyba cała tajemnica mężczyzny w żelaznej masce, no ale mniejsza z tym. Zenon stwierdził, że no nie może tak żyć i sobie strzelił w usta. No i wziął i umarł. Koniec książki. Ogólnie po przeczytaniu tej książki stwierdzam, że Zenon był skurwysynem. Bo ogólnie nie liczył się z uczuciami kobiet, rozkochał w sobie Justynę, nie załatwił tego porządnie, obwiniał o swoje błędy Elżbietę. Cały czas się przy tym tłumacząc, że inni faceci robią gorzej, no bo przecież on miał tylko jedną kochankę, a inni mają parę. No jeszcze się przyznał i jeszcze to załatwił, no więc o co ogólnie chodzi?
W sumie do tego nawiązuje tytuł Granica, bo w pewnym tłumaczeniu tego tytułu chodzi o to, że granica, że ta tytułowa granica jest to granica moralności głównego bohatera, która zostaje ciągle przesuwana. Zenon w czasie przebiegu książki robi coraz bardziej niezgodne ze sobą rzeczy i przesuwa tą swoją granicę moralną, przez co staje się gorszym i gorszym człowiekiem. Mam nadzieję, że pomogłam Wam troszkę, pomimo tego, że pewnie trochę plątałam, bo jakoś tej lektury nie mogłam przemóc i to nagranie to jest chyba <laughs> ósme z kolei. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!